Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mówimy sprawdzam, panie pośle, tym pomysłom P S L u. Mamy przygotowaną poprawkę, przeciwko której głosowaliście na komisji, o obligatoryjnym referendum lokalnym w przypadku stawiania wiatraków. Także zachęcamy do poparcia tej, te, tej, tej poprawki. Dobrze, będziemy się przyglądać na komisji, panie pośle, będziemy się tym pomysłom przyglądać. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że tak, decyzja powinna być w rękach lokalnej społeczności, ale nie mogę tutaj, szanowni państwo, nie wspomnieć o tym, co działo się podczas obrad komisji w temacie tej ustawy, bo zgadzam się, oczywiście, że PiS nie ma żadnego pomysłu na energetykę. Miotają się od ściany do ściany. Osiem lat krew w piach, jeśli chodzi o budowę elektrowni jądrowej. Oczywiście zmarnowane miliardy w Ostrołęce, bo chyłkiem tchórzliwie wycofują się pod naporem Unii Europejskiej, pod klimatyczną polityką Unii Europejskiej. Ale proszę państwa, jeśli na komisji poświęconej ustawie wiatrakowej mamy z jednej strony godzinę przekonywania przez Centrolew, przez PiS, przez ministerstwo, przez organizacje ekologiczne, że wiatraki są bezpieczne, nie szkodzą nikomu i w ogóle można je stawiać blisko domów ludzkich, a potem występują ci sami ludzie z organizacji ekologicznych, kiedy mówimy o odległościach od rezerwatów, parków narodowych, od obszarów krajobrazu chronionego, od obszarów Natura dwa tysiące i mówią, że jeśli to dotyczy stawianie farm wiatrowych tych obszarów chronionych, przyrodniczych, to nie można. To nie można blisko tego stawiać. No to co to jest? Nie można stawiać przy, przy miejscach, gdzie ludzie mieszkają, e, można stawiać wiatraki, ale nie można, bo będą zagrażały nietoperzom czy ptakom? Proszę państwa, to jest absurd. Jeśli mają być zmniejszane normy, to bądźcie na litość boską konsekwentni. Zmniejszcie też normy we wszystkich obszarach, których przylegają do parków narodowych, do miejsc obszarów chronionych przyrodniczo. Bądźcie konsekwentni, nie stawiajcie ptaków i nietoperzy ponad ludźmi.